Homunculus od strony takiej alchemicznej to jest istota stworzona w sposób sztuczny. To już nie musi być mały człowiek, to musi być jakakolwiek żywa istota, która została stworzona w sposób sztuczny. W teorii to ma dojść do jakiegoś zapłodnienia kurzego jaja przy pomocy ludzkiej spermy albo do jakiegoś połączenia ludzkiego genomu z genomem kurzym.
To nie jest fake, jakby się mogło wydawać. To normalne badanie naukowe.
To, co ten Rosjanin przedstawia w swoich filmach, to jest fake. Nie ma najmniejszych, najmniejszych naukowych podstaw, aby ten eksperyment o homunculusie działał. Najmniejszych podstaw.
Po prostu wesoło robi sobie jaja, co zresztą robi dalej.
Już dzieci w podstawówce wiedzą, że nie da się połączyć ludzkiego genomu z genomem innego gatunku. Jest to kompletnie niemożliwe.
Pomijam już nawet całą masę innych faktów, jak na przykład pomysł zawinięcia tego jajka w czapkę celem inkubacji, bo czapka na przykład nie generuje ciepła. Ważnym czynnikiem jest także różna liczba chromosomów. Bardzo różna liczba chromosomów. Kura ma ich 39 par, my zaledwie 23 pary.
Черт побери, бля, гомункул!
Postanowiłem zrobić polskiego homunculusa, chyba pierwszego na YouTubie, tak mi się wydaje. O, co to jest? O Boże! O Jezu! O Jezusie!
Nawet jeśli dobry pomysł zaczerpnął od kogoś innego, z zagranicy czy z Polski, to powinien przynajmniej go przerobić, aby nie kraść 1 do 1. I teraz popatrzcie, co zostało wytworzone z tego procesu i jak się zachowało. Kreatura opluła kwasem Rosjanina, po czym zmiażdżył ją bardzo szybko. Śmieję się, gdy ktoś kopiuje mój styl 1 do 1. Ja pierdolę.